Puszka, butelka szklana czy może plastikowa? Która z nich jest najlepszym opakowaniem dla piwa? Z której ten trunek smakuje najlepiej, w której najdłużej zachowuje świeżość i smak i którą najczęściej wybierają konsumenci? Dziś odpowiemy sobie na powyższe pytania. Na początek jednak mała uwaga. Panuje powszechne przekonanie, że najlepsze piwo to piwo z butelki i ten temat też poruszymy, jednak może to wywołać pewną burzę i sprowokować niezadowolone komentarze ze strony piwoszy smakoszy. Dotrwajcie zatem do końca, a sami ocencie, czy to przekonanie jest poprawne. Zacznijmy od tego, że piwo pakowane jest w butelki mniej więcej od szesnastego siedemnastego wieku. Prawdopodobnie dlatego, że wcześniej nie było możliwości wyprodukowania tak mocnego szkła, które wytrzymałoby napór dwutlenku węgla zawartego w piwie. Swój smak piwo zawdzięcza w głównej mierze chmielowi. Zawiera on pewne substancje zwane alfa kwasami, które są uwalniane do trunku podczas procesu chmielenia. Substancje te nie są jednak trwałe. Pod wpływem promieniowania U V, czyli także zwykłego światła słonecznego, ulegają one rozkładowi i wchodzą w reakcję z innymi cząsteczkami zawartymi w piwie. Zjawisko to zwane jest fotolizą. Zaczynają wtedy bardzo nieładnie pachnieć, wręcz śmierdzieć. Zamiast poprawiać smak, psują go. Im dłużej piwo jest narażone na promieniowanie, tym więcej jest w nim szkodliwych dla smaku i zapachu substancji. Wróćmy teraz do butelek. Można wyróżnić butelki białe, zielone i brązowe. Pierwsze nie stanowią dobrej ochrony przed słońcem, drugie są nieco lepsze, jednak wciąż przepuszczają tyle promieniowania, że piwo w nich zawarte szybciej się psuje niż w butelkach brązowych. Dopiero one stanowią mocną ochronę dla trunku. Jeśli więc zależy Wam na smaku piwa i jego długim przechowywaniu, należy wybrać butelki ciemne, brązowe. Dlaczego zatem producenci stosują inne kolory? Głównie ze względów marketingowych i estetycznych. Jedne browary robią tak od zawsze i jest to ich znak rozpoznawczy. Drugie chcą, by piwo było kojarzone z zielonym kolorem chmielu. A jeszcze inne robią tak, gdyż chcą być kojarzone z dobrze znanymi, popularnymi piwami, które też są sprzedawane w zielonych butelkach. Niemniej jednak to brązowe butelki najlepiej chronią alfa kwasy zawarte w piwie. No dobrze, piwo jest jednak sprzedawane także w butelkach plastikowych i puszkach. Jeśli chodzi o butelki P E T, to są one brązowe i posiadają ochronną warstwę, która chroni w pewnym stopniu piwo przed fotolizą. Opakowania takie są jednak niezbyt dobrze kojarzone, więc mało browarów zamyka w nich swój trunek i robią tak głównie z powodów finansowych. Butelki P E T są bardzo tanie. Na koniec zostały nam do omówienia puszki. Są one zupełnie nieprzezroczyste, zatem stanowią najlepszą ochronę przed promieniowaniem słonecznym, lepszą niż butelki brązowe. Dodatkowo od środka puszki są wyłożone cienką warstwą środka, który zapobiega utlenianiu aluminium i izoluje trunek od metalu. Nie ma więc ryzyka, wbrew powszechnie panującej opinii, że piwo z puszki smakuje metalem, aczkolwiek trzeba sumiennie przyznać, że według badań można odnaleźć w niektórych trunkach z puszek ślady cząsteczek aluminium.
Czy wpływają one na smak? Trudno powiedzieć. Ilość aluminium w trunku zależy od wytwórcy opakowania i samego trunku. Wychodzi zatem, że wbrew stereotypom piwo zachowuje najdłużej swoją świeżość, a przez to i smak, w metalowej puszce, a nie w butelce. Dlaczego zatem ludzie twierdzą, że piwo butelkowane smakuje im najbardziej? Według badań, do których linki zamieszczamy w opisie tego filmiku, jeśli pijący piwo wiedzą, w czym było zapakowane piwo, to aż sześćdziesiąt procent z nich wskaże, że to butelkowane smakuje lepiej. Jednak jeśli pozbawimy ich tej wiedzy, nie będzie to miało dla nich znaczenia. Połowa z nich wskaże jako smaczniejsze piwo butelkowane, połowa to z puszki. W badaniach, o których mówimy, użyto piwo z tego samego browaru, z tego samego rozlewu i dodatkowo świeżego, w którym nie zdążyła zajść jeszcze fotoliza. Konkluzja jest więc taka, że nasza psychika ma duży wpływ na naszą ocenę smaku, a my, skoro lubimy butelki, powinniśmy raczej wybierać te ciemne niż przezroczyste.